Elo, witam, kolejny odcinek z Case Storma. Przypominam oczywiście o kodzie promocyjnym, kodzie Rafikos, który daje dolar za darmo. Dla Was, jak wcześniej z żadnego kodu nie korzystałeś, 15% też do wpłaty, oczywiście strona dla osób pełnoletnich z głową odpowiedzialnie, jest klasyczny konkurs. Co trzeba zrobić? Oglądasz, piszesz komentarz i będzie skinek rozdawany dla osoby spośród tego filmu, też pod innymi, pod każdym filmem jest tak samo skinek do zgarnięcia, więc obczajcie sobie, bo myślę, że spoko temat. Pod koniec miesiąca to będę wam rozdawał wszystko. I co ty? Heatwave. My wcześniej widzieliśmy tych ludzików, bo wygląda to, no powiem szczerze, co najmniej kurde fajnie. W sensie ta grafika tego. Jest to takie dosyć kuszące. Coś Orange mi muli, ale mam nadzieję, że będzie git. Aha, tak, to jest ten Operation Sandstorm. Nie, to faktycznie... No ale super są te grafiki, nie? Nie ma co gadać. Dobra, jakąś bitewkę dzisiaj, coś dobrego, nie? Drogie bitwy. Tak mi się coś marzy, powiem wam szczerze. A co to znaczy drogie? No właśnie. Popularność. Nie, co to się... A może to jak się dodała, to tak zostawmy ją. Cena malejąco. O, billionaire. Jeszcze niestety nie, no ale może kiedyś ciężką pracą, życzeniami, poświęceniem, coś tam. Dobra, Lizbona, Sport and Field. Dobra, no dwie stówki to nie jest już tania bitwa, to trzeba sobie powiedzieć. Stwórzmy bitewkę. I bocik za 6, 5, 4, 3, 2, 1. Będziemy mogli dodać. No, co tam u was, jak tam u was? Ja co dzisiaj? Jest piątek, jest dzisiaj. Kurde, powiem wam tak. Dobry był w miarę piątek. A czy mam wrażenie, że można było więcej rzeczy zrobić? Zwłaszcza pod koniec dnia, bo jest 22, jeszcze jakiś mit chyba zrobię. No i kurde, wiesz o co chodzi. Wiesz o co chodzi. 2, 1, 1, 5. 5 ziko. Turbina. 138 Desert Eagle. Nice. To nam powinno ustawić tą bitwę. Ej! Co jest? Tego Neo Noir nie zauważyłem, skupiłem się tylko na naszym. Ale wy... Nie, złotówka, złotówka, proszę. Kurwa, ale gówno. Nie, nie. Wygraliśmy? <laughs> Dobra, co za fart. To był mocny fart, nie? Wygrałem bitwę gigafartem. Dobra, halo Orange. No naprawdę te animacje po prostu wywalają Orange, one są ładne, ale widzisz, Orange po prostu ich nie kalkuluje, nie? Tak się kiedyś stało na odcinku, że też <laughs> wywaliło neta na animacji. <laughs> Ja pili. Czy zamyśliłem na tej bitwie o jednej rzeczy? A chyba odmówię jednak tego mita. 21 już jest. Zanim tam, kurde, to po północy bym wrócił. Bez sensu, co? Tak trzeba zrobić, podjąć męską decyzję. Tak się umyję. Bo obejrzę serialek, jeszcze porobię rzeczy, bo jest będzie git.
Dobra, Benz. Dobra, robimy tak. Stwórz bitewkę. I czekamy na bocika, nie? Teraz damy bota, który ma największy współczynnik zwycięstw. Zobaczymy, czy przegramy, czy nie. Który ma największy? 33. W sumie nie pamiętam, jakiego wcześniej dałem, no ale dobra, bot one tap. No więc zobaczmy, co tu się będzie kurde działo. 5 złota. Ląduje. Lekki tak zwany ziew. No już lekko bierze do spania. Jeszcze paczki trzeba popakować, a jeszcze dużo roboty jest. To jest to, że jeszcze jest dużo roboty dzisiaj. 33 ziko, 34 ziko. To mi się podoba. Dyszka, crossfade'ik. No, tylko 2 ziko. Fajnie, jakby jakieś też droższe się pojawiły. Jeszcze 4 skrzynki, nie? Ta. Jeszcze 4, ale co to takoś taniość? To 3 dychy kosztuje ta Arctic. Dawaj coś. 3 złote XD. Chociaż tyle, że wygrywamy tą bitwę, nie? To jest... Znaczy to wiesz, jeden droższy skin i będzie lipa. W sensie dla przeciwnika, nie? 15. No... Chociaż wygrana. Chociaż wygrana, ale no... Jest jak jest. Dobra, szybka fura. Malejąco, malejąco, dawaj. Cobblestone. No dobra, powygrywaliśmy dzisiaj troszkę. Możemy przycisnąć chyba, nie? 5 stów. Ja PDS, jak przegramy tą bitwę, będzie taka lipa. No ale dobra. Zróbmy to. Raz się żyje. Chyba. Także zobaczymy. Ło. A mi damy sobie. Sorry za ziewa, no mówię, taki wywalony już jestem. Jeszcze się trzeba umyć. Ja cię. Męczennik musi się myć. Damy bota, który ma niski współczynnik. Może pozwoli nam to zwyciężyć. O ja cię. No to już chyba pograliśmy, nie? Jeszcze młody. Ty, 127. Dobra, ty, ale te bitwy są fajne. O. Szkoda, jaka to skrzynka? Neo Noir po prostu. A tu też Neo Noir. A jestem jakiś upo? Czasem klikam, nawet nie pomyślę, co ja klikam. Byle się tylko, wiesz, zgadzał. O. Szkoda, bo ta bitwa fajna by była. Choć w sumie 509, a to nie aż tak. Ajajajajaj. Dobra, otwórzmy sobie może jakąś skrzynkę jeszcze, co? Już nie będziemy robić bitewki.
Amsterdam. A jutro zaczyna się dzisiaj. Emperor, nie, aż tak drogich nie. Dawaj tego. Może Glorbo... Jak to się nazywa? Glorbo Frutidrillo? Frutrillo? Glorbo? Co się dzieje na tym świecie? Traitorek 150. Zajebiście. Uuu. Glorbo, ty to jesteś gościu jednak. To jest... Aaaa. Kurde. Kurde, już myślałem, nie? A to takie coś. KO Factory. Nie, nie, Gold Tooth, Gold Tooth. Dobra, chociaż tyle. Uuu, dobra, ty. Krok Glorbo jest mocnym, mocnym brainrotem. Dzięki za dziś. No.